Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witam Was ponownie. Cieszę się, że znowu tutaj się możemy spotkać. Dziś mamy sobotę, 7 września, a soboty są w Kościele katolickim dniami szczególnie poświęconymi Matce Bożej. To doskonały czas na zatrzymanie się, chwilę refleksji i pogłębienie naszej więzi z Maryją. Dzisiejsze kropelki nadziei będą pełne inspiracji dotyczących duchowości maryjnej, modlitwy i ciekawostek o Matce Bożej. Zostańcie więc z nami do końca. Sobotnia duchowość maryjna. Dlaczego soboty są poświęcone Maryi? W tradycji Kościoła katolickiego sobota jest dniem szczególnie poświęconym Matce Bożej. To dzień, który upamiętnia jej oczekiwanie na zmartwychwstanie Chrystusa po Jego śmierci. Sobota stała się dniem, w którym Kościół wyraża swoją miłość i oddanie Maryi. W tym dniu wierni są zachęcani do szczególnych modlitw do Matki Bożej, a także do podejmowania aktów miłosierdzia w jej imię. Warto poświęcić ten dzień na kontemplację życia Maryi i rozważanie, jak możemy naśladować jej cnoty w naszym codziennym życiu. Historia pierwszych sobót miesiąca. Objawienia fatimskie. W 1917 roku Matka Boża objawiła się w Fatimie trojgu dzieciom: Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi, i poprosiła o odprawianie nabożeństwa pięciu pierwszych sobót miesiąca. Maryja obiecała wielkie łaski dla tych, którzy w pierwsze soboty będą uczestniczyć we mszy świętej, przystąpią do spowiedzi, odmówią różaniec i przez 15 minut rozważać będą tajemnice różańcowe. To nabożeństwo jest odpowiedzią na wezwanie do pokuty i nawrócenia. Zachęca nas, byśmy regularnie poświęcali czas na modlitwę i duchową odnowę.
Czym jest duchowość maryjna i jak ją rozwijać? Duchowość maryjna polega na naśladowaniu cnót Maryi, jej pokory, zaufania Bogu i gotowości do pełnienia Jego woli. Możemy rozwijać duchowość maryjną poprzez codzienną modlitwę, szczególnie modlitwę różańcową oraz przez czytanie i rozważanie Pisma Świętego. Warto także angażować się w nabożeństwa maryjne, takie jak nabożeństwo mariowe, czy właśnie pierwsze soboty miesiąca. Naszym celem jest stawanie się bardziej jak Maryja, otwarci na działanie Ducha Świętego i gotowi do służby innym. Święci, którzy mieli szczególne nabożeństwo do Maryi. Wielu świętych miało szczególną miłość i oddanie do Maryi. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, autor traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, uważał, że całkowite oddanie się Maryi jest najlepszym sposobem na zbliżenie się do Jezusa. Święty Jan Paweł II, który wybrał zawołanie Totus tuus, czyli cały Twój, swoje życie zawierzył Maryi. Święty Maksymilian Kolbe, męczennik, który oddał życie za współwięźnia w Auschwitz, założył Rycerstwo Niepokalanej, organizację szerzącą nabożeństwo do Maryi. Ci święci pokazują, że życie z Maryją prowadzi nas do głębszej relacji z Jezusem. Jakie są najważniejsze modlitwy maryjne? W Kościele katolickim istnieje wiele modlitw poświęconych Matce Bożej, które pomagają nam zbliżyć się do niej i do Jezusa. Najbardziej znaną modlitwą jest różaniec, który stanowi refleksję nad życiem Chrystusa i Maryi. Inne ważne modlitwy to Litania Loretańska, Pod Twoją obronę, Zdrowaś Maryjo czy Magnificat. Każda z tych modlitw ma swoje znaczenie i historię, a ich regularne odmawianie wzmacnia naszą duchową więź z Maryją.
Modlitwa różańcowa. Źródło pokoju i wewnętrznej siły. Różaniec jest jedną z najważniejszych modlitw w Kościele katolickim. Jest to modlitwa kontemplacji, która wprowadza nas w głębszą relację z Jezusem poprzez Maryję. Święty Jan Paweł II nazwał różaniec modlitwą swojego serca. Regularne odmawianie różańca może przynieść pokój serca, wewnętrzną siłę i prowadzić do nawrócenia. Warto rozważyć, aby codziennie znaleźć czas na tę modlitwę, nawet jeśli to tylko jedna dziesiątka. Ciekawostka. Najstarsze sanktuaria maryjne na świecie. Na całym świecie istnieje wiele sanktuariów maryjnych, które przyciągają miliony pielgrzymów. Jednym z najstarszych jest sanktuarium Maryi Dziewicy w Efezie, gdzie według tradycji Maryja spędziła ostatnie lata swojego życia. Kolejne to Bazylika Zwiastowania w Nazarecie, gdzie Archanioł Gabriel zwiastował Maryi, że zostanie matką Zbawiciela. W Polsce najważniejszym sanktuarium jest Jasna Góra w Częstochowie, gdzie znajduje się cudowny obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Jak Maryja prowadzi nas do Jezusa? Maryja zawsze wskazuje na Jezusa. Jej słowa w Kanie Galilejskiej: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, są przypomnieniem, że Maryja pragnie, abyśmy byli posłuszni Chrystusowi. Ona jest naszą przewodniczką, która pomaga nam otworzyć serca na Boże działanie i prowadzi nas do głębszej relacji z jej Synem. Warto zastanowić się, jak możemy pozwolić Maryi prowadzić nas każdego dnia bliżej Jezusa. Sobotni czas odpoczynku i refleksji. Jak spędzać go w duchu chrześcijańskim?
Soboty to nie tylko dni odpoczynku, ale także dni przygotowania na niedzielną Eucharystię. Jak możemy spędzać soboty, aby przygotować nasze serca na spotkanie z Jezusem w Eucharystii? Może to być czas na modlitwę, czytanie Pisma Świętego, refleksję nad mijającym tygodniem i postanowienia na nowy. Możemy także poświęcić ten czas na uczynki miłosierdzia, odwiedzając chorych, samotnych, czy pomagając potrzebującym. Ciekawostka. Najbardziej znane wizerunki Maryi i ich znaczenie w różnych kulturach. Maryja jest przedstawiana w różnych kulturach na różne sposoby, co pokazuje jej uniwersalne znaczenie dla całego Kościoła. Matka Boża z Guadalupe w Meksyku jest symbolem jedności i ochrony dla narodów Ameryki Łacińskiej. Czarna Madonna z Częstochowy jest symbolem polskiego narodu i jego walki o wolność. W różnych krajach wizerunki Maryi odzwierciedlają lokalne tradycje i duchowość, ale wszystkie mają wspólny cel – prowadzenie wiernych do Chrystusa. Warto zastanowić się, jaki wizerunek Maryi jest dla nas szczególnie bliski i dlaczego. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że każdy znalazł dzisiaj coś dla siebie, że to pozwoliło Wam poczuć bliskość Maryi. Pamiętajcie, że sobota to doskonały czas, aby zawierzyć swoje troski i radości Matce Bożej. Zachęcam Was do poświęcenia dzisiaj chwili na modlitwę różańcową lub odwiedzenie lokalnego sanktuarium maryjnego, jeśli nadarzy się taka okazja. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was, witam serdecznie w naszej walorkowej społeczności. Cieszę się, że dołączyliście i zachęcam do pozostania na dłużej, a subskrypcja Wam w tym pomoże. Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić paluszka do góry, jeśli podobał Wam się ten odcinek. Jutro w niedzielę porozmawiamy o znaczeniu Eucharystii i o tym, jak może stać się źródłem duchowej siły w naszym codziennym życiu.
Poruszymy również temat pokoju i pojednania oraz roli w budowaniu relacji z Bogiem i innymi ludźmi. Nie braknie też ciekawych refleksji i różnych interesujących historii. A teraz jak co dzień zapraszam Was do wysłuchania Słowa Bożego w tak zwanym zaproszeniu do radości. Będzie tam fragment Pisma Świętego, który doda Wam otuchy i pokoju na ten dzień. Niech ten czas modlitwy i refleksji przyniesie Wam błogosławieństwo na cały nadchodzący tydzień. Do zobaczenia jutro. Zaproszenie do radości. Z Księgi Psalmów. Bo z pracy rąk swoich będziesz pożywał, będziesz szczęśliwy i dobrze ci będzie. Prawdziwe żniwa trwały najmniej miesiąc, pisze ksiądz Tymoteusz. Trzeba było wstać przed wschodem słońca. Koszenie kosą to ciężka praca, ale zbieranie zboża, wiązanie snopków, zestawienie w mędle, zwożenie, stawianie stert, młocka to bardzo ciężka praca. Były przy tym radości, bo śniadanie w polu było oczekiwane i najsmaczniejsze. Południowy odpoczynek w cieniu był najsłodszy. Pracę żniwiarzy umilały przepiórki swoim wołaniem, zające zdziwieniem, a kuropatwy i skowronki prosiły, aby nie ruszać gniazd z pisklętami. Największą jednak radością gospodarza było to, że minął przednówek. Będzie świeży chleb, będzie dużo chleba. Pachniało w polu chlebem, w domach pachniał świeży chleb, a chleb ten był tak wyczekiwany, tak dobry, tak smaczny i kochany.